Dobry, po raz kolejny. No i jesteśmy na fusze u wójta. Zwiało no. O kurwa, łopatki zapomniał, no. Godziny lecą. Pan wójt zapłaci. Przyjechały papudroki, kurwa. <laughs> To w łeb go pierdolnął. Kurwa, cudaki. No i dobra. I tak to wygląda. Dziadek se wlazł do łyżki. Siedzi tam, niech se siedzi. Zjebał, niech poprawia. Ładnie słonecznie jest, tylko piździ trochę. Wieje. No i klei tam jak jaskółka jakieś, kurwa. Dziadostwo. Fajnie buja. Jak na okręcie. I dobrze jest. Dzisiaj już był rano rozładuneczek. Jakieś cztery palety drewienka. Z dziesięć kilometrów od domu. Kasiurka zarobiona. Dzień zaliczony. Do obiadu. Mam nadzieję, że jak zjem obiad, nic się nie spierdoli. Także wszystko dobrze. Zjadę, to biorę się za case'a. Serwis trzeba zrobić. Oleje powymieniać, filtry. Następna kalibracja skrzyni biegów. Pomału działamy. Także miłego wszystkim po kolei, każdemu z osobna. Także trzymajcie się ciepło.